Niestety nagrywanie mi się wyłączyło i już jesteśmy w punkcie wyjścia, ale to chyba nie szkodzi. Jeszcze trochę ponagrywamy. Ja chcę pograć w Lola. Ucieczka nie ma sensu. O, fajny. Cześć, czołem, jestem parasolem. Fajny tekst. Master Blue 1. Ja chcę... O, weryfikacja powiodła się. Wbijam na moje konto. O, Masru. Wiedziałem, że już gdzieś znam ten nick. A na Masrołze chyba nie mam żadnych bohaterów. Posiadani. O, nie Adalka! Fajnie. Chyba sobie zagram na botkach. Wiesz, że ciebie filmuję.
Nie.
The Crystal Scar.
Już koniec. Już koniec. Julek.
Oj, to ja sam idę.
To już koniec.
Efekt końcowy. No, ładny. No, to by było na tyle. Na razie.